Hej, cześć, siemano liska, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kapi, a dzisiaj kolejny odcinek z serii challenge'y. Jeżeli... <laughs> Słuchajcie, jestem w szale, jestem w szale nagrywania. Nagrywam trzeci odcinek z rzędu, więc to ta sama koszulka, spoko. To ten sam dzień minęło, nie wiem, w przeciągu odcinków jakieś u mnie piętnaście minut, więc sorry, nie będę się specjalnie przebierał, jakby ktoś był tak spostrzegawczy. Plan jest taki, że nie mogę celować, tak jak widziałeś już po tytule. Będziemy mieli taki challenge, że nie mogę przycelować, nie mogę ani z pompy przycelować, ani z emki, wiecie o co chodzi, takie strzały z biodra, nie? Teoretycznie proste, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na taki szybki pomysł wpadłem. Także jeżeli chcecie więcej takich challenge, jeżeli macie jakieś swoje pomysły, to koniecznie zostawcie łapkę w górę po więcej, zasubskrybujcie, aby nic was nie ominęło, no i napiszcie komentarz na jakiś fajny, inny materiał, a ja z pewnością go rozważę. Mam nadzieję, że się nie zapomnę. W sumie mogłem to odbindować, ale nie pomyślałem. Okej, okej, nawet głowę. Dobra, mamy fraga, nawet udało się trafić banankowi głowę, jestem troszkę w szoku. Może to nie będzie aż tak bardzo trudne. W sumie on też nie był jakoś mega daleko, nie? Siema, mamy drugiego fraga. Zapowiada się na trzeci? Nie, no niekoniecznie. Niekoniecznie. Dobra, jednak szybko mi zedytował w momencie, kiedy chciałem. A, ale to jest y, timing. No pewnie i tak by mnie zabił, ale dobrze. Dobry, dobry zwiastun, dobry zwiastun. Mamy dwa fragi, fajnie siadło, lecimy dalej. Dobra, mamy... No nie, ty gnoju! Oj, byczku! No tego się nie spodziewałem, no tego się nie spodziewałem, dobra. <laughs> Nie! Let's go dalej. I tak was rozpykam. Tak o! Filipox dwa tysiące dziesięć wjeżdża, w dodatku bez celowania. I co? I wy myślicie, że co? Że jesteście better? No, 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 byczki, no, no, no. To będzie dobre podejście, mówię wam. Czy ja już tu słyszę typa, czy mi się wydaje? No pewnie. Byczku, zostaw mnie, ja nie mogę celować. Jak masz pompę, to... Ma... No masz pompę! Ty chamie. Uwaga, walę mu no-scope'a. No dobra, nie pykło. Kurde! To będzie dobre podejście, mówię wam. No przecież dlaczego? Dlaczego? Dobra, to jeszcze jedno. Dobra, mamy potę, mamy pompę. To jest ta, to jest ta gierka. To jest to. <laughs> Wiem, że mówię tak za każdym razem. <laughs> Ale to nic, to nic, to jest to. I typa mamy, a ja nie mogę celować. Tak, tak. Proszę zabij go. Dobrze. Dobrze, że chłop nic nie miał, bo on by mnie osiemnaście razy zdążył zabić. W tym tempie, co ja strzelałem. Wystrzelałem się prawie z całego ammo, ale to nic, mamy fraga, więc jest pozytywnie. Pozytywne myślenie K cztery P jeden.
O, maka paka. Myślicie, że mnie widział? Chyba tak, co? Jakoś tak... Jakoś tak dziwnie się zachowuje, co? Jakoś tak bardzo dziwnie się zachowuje, Zbyczku! Coś jest ewidentnie nie halo! Dobra, ja się wycofam chyba. To było zbyt risky w tym momencie. On zachowuje się, jakby był doświadczonym graczem. Najgorsze jest to... A, no tak, że ja nie mogę celować. Wiecie? Wiecie, co jest grane? No chłopie, no teraz to rozwal. Tak, tak. Tak, tak! Proszę, zabij go. Dobrze! Nie przycelowałem! Ha, ha, ha. Ktoś do mnie strzela już? Czy mi się wydaje? Nie wiem. Mam typa na plecach i z przodu. I na głowie chyba też. Także ogólnie jest bardzo wyśmienicie. Świetnie się bawię. A miałem nie grać jak Bambik, nie? Miałem nie uciekać. <laughs> Haha. Tak, tak, kapi, tak, tak. Tak, tak, byczku. Oj, nie, jest dobrze. Aha, ja już nie mam maców, fajnie. Gdzie jesteś? Przyjacielu! No nie! Ale kurde, trafiłem go, no. Okej, podejście numer trzysta czterdzieści cztery. Byczku. Skąd ty masz takie fajne rzeczy, jak Kevlar? Dobra, bez, bez, bez celowanka. Bez celowanka, zaliczamy to. Zaliczamy tego fraga, oczywiście, że tak. Yy, I... <laughs> No na taki dystans to ja cię, byczku, nigdy nie trafię. Muszę zawijać. Tak mi się coś tam... Fajnie, fajnie. Dobra, dobra, nawet trafiłem. Nawet trafiłem, a to nie jest takie proste, jak wam się wydaje. Muszę go chyba dojechać, wiecie? Oj, byczku, to nie tak miało być. To nie tak miało być! No właśnie, to jest ten problem. To jest ten problem, że jestem po prostu idiotą. A tu nawet nie wiem, czy nie jest dwóch przypadkiem. A, byczku, patrz co robi. O! No nie spodziewałbym się tego, że on ma tak mało H P. Ojej, patrzcie, patrzcie. O, tak, dobry, dobry no zoomik poszedł. Tak, tak. Teraz tam. Co?
O! O kurde! Nagrało się! No powiem wam, że ja jestem troszkę w szoku. Nie powiem, że nie. Tak, tak, trafię? Trafiłem. Szkoda, że zdążył zeskoczyć, przyjaciel. A tamten na plecach cały czas mnie będzie teraz denerwował, tak? Siema, zabijesz mnie czy nie? Wolałbym, żebyś mnie nie zabijał. Nie ukrywam. Czy on dostał właśnie ze snajpy? Czy mi się wydawało? Gdzie jest trap? Czemu nie ma trapa? Boże, czemu ten trap się nie chciał postawić? Ktoś mnie kolapsuje, ta? Kozacko. Kozacko po prostu, kozacko. Ale jestem zestresowany, nie? Ale jest top piętnaście. Siema. No, niszcz się! Jest! Pobiłem! Zabiłem typa trapem! Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię w tej gierce, byczki? Chyba naprawdę jesteś mi winien tą łapeczkę, co? <laughs> Nie, ja muszę skończyć gadać o tych łapkach, bo za chwilę normalnie powiecie, że jestem jakimś, nie wiem. Znaczy i tak tak powiecie. Co się dzieje w tej gierce? Dobra, lecę po wina bez zooma, tak o. Nie no, wiadomo, że nie wygram, nie? <laughs> Nie musisz przewijać, wiadomo, że nie wygram. Spotkałem kogoś, chłop mi wyskoczył tak z dupy na łeb. Serio, tak z dupy totalnie. Nie wiem, co robię. Zgubiłem się już totalnie, przegrałem tą walkę chyba. Ale się pogubiłem. No idę sobie po zrzucik, nie pomalutku, powolusiu, a chłop mi na łeb wyskakuje, ale się... Ale się zestresowałem. Dobra, w życiu go tam nie trafię. Co? Dobra, ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj ze mną. Ale naprawdę jest, jest dobrze. Top dziesięć, trzy fragi. Mówiłem, top piętnaście, trzy fragi chciałem. Jest top dziesięć nawet, może top dziewięć już. Haha. Hajżeś jest. Dobra, no. Nie jestem zadowolony z tego, co teraz się wydarzyło. Naprawdę nie jestem z tego dumny. I deduwa, Kapi, deduwa, no pewnie, że tak. Podjarałeś się jak jakiś debil. Chłop jest jakimś ninją. Serio, on się pojawia i znika, nigdzie go nie widać. Widzieliście go? On nagle się pojawił. Słuchajcie, wariaty, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że mimo wszystko was nie zawiodłem, że ta ostatnia gierka była fajna. Możecie spróbować sami jak najbardziej. Piszcie, czy chcecie kolejny odcinek z kolejną próbą, yy, a ja już spadam, bo naprawdę długi ten odcinek chyba wyszedł. Także dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!